Więc witam Was w kolejnym manga update. Dzisiaj mamy marcowy manga update. Jest trochę późno, bo nagrywam to 15 kwietnia dopiero, ale no cóż, <laughs> może przed moimi urodzinami jeszcze uda się to udostępnić na YouTubie. Dzisiaj trochę inaczej, jestem na ziemi z kocyczkiem. I no, nagrywam też na telefonie, bo aparat mi się rozładował. Mam nadzieję, że jakość będzie lepsza niż na aparacie, więc zobaczymy, może też wrócę do nagrywania telefonem, jak na początkach mojego YouTube'a. Więc no, zacznijmy. Zaczynamy sobie od Fire Force'a. Ja tam bardzo lubię. Fire Force jest bardzo dobry. Manga jest chyba nawet lepsza niż anime. Przeczytałam sobie 2 tomy w tym miesiącu. I no, manga jest lepsza niż anime moim zdaniem, ale anime też jest bardzo, bardzo dobre. Polecam sobie obejrzeć, jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy na mangę. No i jesteśmy jeszcze bardzo daleko od mojego ulubionego arku, niestety. Ale tutaj nie pamiętam, gdzie się kończy to. To jest chyba jeszcze pierwszy sezon, ale nie jestem pewna. Więc no, jeszcze długa droga przed nami. Dalej mamy Ayutę, pierwszy tomik. Niestety jedyny, jaki został wydany w Polsce, ale Ayuta ma prześliczną kreskę, moim zdaniem. No i była dość w sumie ciekawa. Czytałam ten tomik trzeci raz, w sensie 2 razy go pożyczałam i teraz nabyłam swój, to też go przeczytałam. I było to naprawdę okej. Nie umiałam znaleźć w ogóle kolejnych rozdziałów też na internecie, ani po angielsku, ani nic, więc no szkoda. W tym momencie się urywa historia po tym tomiku. Dalej mamy Magii, jednego chyba z moich ulubionych w tasiemcy, jak na razie. Oj, nie jestem pewna, czy pokażę po prostu tutaj tylko stronę, która jest zakładkę, która jest prześliczna. I no, ten ark jest definitywnie jednym z moich ulubionych. Ark z Akademią, tak, to jest ark z Akademią. I on jest moim zdaniem na razie najlepszy. Choć brakuje mi tu niektórych postaci, no to już nie będę mówić. Dragon's Rioting, manga, z którą się już tak męczę. Tak się męczę z każdym tomem, już się bardzo cieszę, że już jestem po połowie. Zostały mi 3 tomiki do końca chyba. I no, a nie jestem pewna, czy mogę otworzyć, więc no, zrobię tylko tak. Nie wiem dlaczego, na początku miałam takie okej, to jest takie bardzo okej, bardzo fajne do przeczytania i tak dalej, ale teraz jak coś czytam z tomu na tom, tak się męczę cholernie. Więc no. Teraz tak, mam tutaj Zbyt pijanego na miłość i <laughs> jakby nie wiem, co z tymi okładkami. Nie wiem, czy mam je jakoś zablurować czy coś, ale no cóż, trudno. <laughs> Zbyt pijany na miłość. Co do yaoi, ja tam mi się bardzo podobało. Kreska jest przeurocza w tym yaoi, więc no. Zresztą miałam bardzo duży zastój. Ojoj, miałam bardzo duży zastój czytelniczy w tym miesiącu, więc no.
Nie przeczytałam zbyt dużo mang, bo chyba 17 tylko. W sensie, nie jest to mało oczywiście, ale nie jest to też dużo. No i tak, Zbyt pijany na miłość bardzo polecam. Dalej wróciłam do jednej z moich ulubionych mang kiedyś, czyli do Soul Eatera. Przeczytałam tylko 11. Przepraszam, że tak trzęsę, ale jest mi ciepło w bluzie strasznie. Przeczytałam do 11 tomu Soul Eatera, udało mi się kiedyś przeczytać, pożyczonego oczywiście. I no, niestety kolejnych tomów nie mam, kolejnych tomów nie czytałam. I zakupiłam sobie kiedyś, dawno temu swoje dwa tomiki i tak mi się zachciało Soul Eatera w pewnym momencie, że zaczęłam to. No więc przerwało mi, bo oczywiście pamięć mi się musiała skończyć w telefonie. I no, zaczęłam sobie oglądać anime i nie jestem co do niego przekonana, ale obejrzałam na razie pierwsze, nie wiem, pierwsze 10 odcinków. I jak na tamte czasy nie jest takie najgorsze, <laughs> ale manga jest o wiele lepsza. Dalej mamy moje ukochane kulinarne pojedynki. Mam nadzieję, że każdy zna albo anime, albo mangę. Anime moim zdaniem jest no bardzo, nie wiem, bardzo mi nie podchodzi. I ta, nie wiem, chyba ponad półtora roku ja oglądam, jestem na 10. odcinku pierwszego sezonu, więc no. No, akurat znam zakończenie pojedynku w tym tomie i no nie spodziewałam się tego do końca, ale bardzo cieszy mnie ten bieg wydarzeń, więc no. Sama ma prześliczną kreskę. Taką bardzo, myślę, że rozpoznawalną. No już nie otwieram, bo tutaj jest bardzo, bardzo ważny ten, jak to się nazywa? Konkurs jesienny? Przepraszam, nie pamiętam teraz. Jesienne wybory, przepraszam. <laughs> A, wow, już mi się kupka kończy. Mam nadzieję, że to będzie, że przejdę do takich krótkich manga update'ów i nie będę się aż tak rozgadywać głupio. Dalej mamy Findera i ja nie pamiętam, jak on się zaczynał. No już pamiętam, <laughs> więc no. O, myślę, że to mogę otworzyć na tej stronie. Finder ma bardzo ładną kreskę. To jest taki rodzaj kreski, który w yaoi mi się bardzo podoba. Czy normalnie nie jestem pewna. Okej. Czy przy innym gatunku mangi? Myślę, że też byłby. Przy romansie mi się jeszcze tak kojarzy, że taki rodzaj kreski byłby bardzo okej. Ale w shounenie na przykład sobie tego nie wyobrażam. Ale mówię głupoty już. No więc Finder, ja jestem już daleko dość z fabułą po angielsku, no ale kupię sobie polskie tomiki, no czemu nie. A dalej mamy Hanako, uwielbiam Hanako. Anime jest bardzo dobre, ale manga jest taka śliczna. Czy ta Ja pierdzielę, operowanie jedną ręką. Czy ta kreska nie jest przecudowna? Czy Yashiro nie jest przecudowna? Czy Tsuchigomori nie jest przepiękny? Te postacie są po prostu przecudowne, przecudownie narysowane.
Więc no. Mogę wam definitywnie polecić mangę. Chyba nie było jeszcze zbyt wielu scen wyciętych z anime, albo w których nie kojarzę w ogóle, ale no. O, tutaj mamy jeszcze kolorową stronę, która też jest przecudowna. Więc Hanako mogę wam bardzo polecić. Dalej mamy mangę. Najgorszą mangę, jaką w życiu czytałam dosłownie. Nie pamiętam, żebym jakiejkolwiek mandze dała jedną gwiazdkę na Goodreads. I jest to, uwaga, uwaga, nie dziękuję. Jeżeli się komuś podoba, okej. Ale no, dawno się tak też nie męczyłam z czymś. Po prostu nie wierzę. To wydanie jest dość stare. Ale no. 2007 rok w Polsce. Ale okej, jeszcze to mogę wybaczyć. Ale to jak ta manga jest głupia, jak ta główna bohaterka jest denerwująca i irytująca. Kreska jest bardzo ładna. Ale to, co się tam dzieje, po prostu męczarnia. Został mi jeszcze drugi tom do przeczytania. Chcę go skończyć, po prostu chcę go przeczytać, skończyć, odłożyć tę serię i o niej zapomnieć jak najszybciej. Zastąpić ją innymi bardzo dobrymi romansami. Zawsze mam tak, że jak zabiorę się za jakiś romans, to zawsze coś jest z nim nie tak. Choć mam pełno świetnych romansów, których jeszcze nie przeczytałam, to zawsze biorę ten zły. Dalej mamy kolejnego tasiemca, czyli Ao no Exorcist, dopiero szósty tomik. Ja to tam powolutku sobie zbieram. Więc no, bardzo mi się podoba akurat akcja, ten ark, o, ten ark. I dobrze, niech jest ten. Kreska jest prześliczna, moim zdaniem też bardzo charakterystyczna. I no, Ao no Exorcist mogę bardzo polecić. Myślę, że tak jak bardzo dużo mang, które tutaj mam. <laughs> Dalej mamy Seraph of the End. Przeczytałam wczoraj dosłownie już kolejny tomik. I no, zastanawiam się, kiedy kupię kolejne, nadrobię prześliczna kolorowa strona. Bo no, w końcu dowiemy się, o co chodzi z Serafem Dni Ostatnich w tomie 11, więc no już nie mogę się go doczekać. Prześliczna kreska też. W ogóle mangi mają dużo bardzo ładnych kresek. Mało kiedy trafię na jakąś, która mi się nie podoba, co jest dziwne. O, tutaj mały Yu. Więc no, ja Serafa tak naprawdę zaczęłam czytać trochę w zastępstwo za Hellsinga, którego kończę teraz. Po prostu kiedyś kupiłam pierwszy tomik tak o, bo czemu nie? No i przeczytałam go, nie kupowałam dalej. Dostałam w zeszłym roku. Właśnie pierwszy chyba unboxing na kanale to jest więcej tomików Serafa, no i teraz go czytam, bo mi się Hellsing kończy, więc wzięłam się w końcu za niego. Więc do końca zostały nam dwie mangi ostatnie i jest to oczywiście, nie mogło tego zabraknąć, jest to oczywiście 11. tomik Bakumana. Z tomu na tom ta manga coraz bardziej mi się podoba i ja zawsze mam takie, o mój Boże, Bakuman, tam jest tyle, tyle czytania. No zobaczcie tę lawinę tekstu, jak na mangę.
I no, z tomu na tom mam takie, przeczytam sobie z chęcią. I zawsze tak sobie mówię, że przeczytam dobra jeden rozdział i będę sobie to oszczędzać, po czym połykam cały tomik na raz. I nie mogę się doczekać kolejnego miesiąca, żeby przeczytać. Naprawdę, myślę, że autorów Death Note'a każdy zna. Kreska jest przecudowna. I no, w ogóle, jeżeli chodzi jeszcze o autorów Death Note'a, to Platinum End wychodzi chyba w przyszłym roku i nie mogę się już doczekać. Anime w sensie, więc no. Ostatnia manga jest to Yaoi. No nie popisałam się w tym miesiącu, w zeszłym miesiącu z Yaoi, ale no cóż. Więc mamy tutaj Kwiat i Królik. Tak naprawdę byłby to bardzo mocny średniak. Nic specjalnego, nic wyróżniającego się. No chyba tu nie było takich scen, z tego co pamiętam. I no tła są dość, dość biedne. To pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, jak czytałam tą mangę. Bohaterowie byli bardzo okej, ale tak naprawdę przeczytałam to, żyłam tą historią, nie wiem, tak kilka minut miałam takie, o, ale to było super urocze. No a potem zapomniałam w ogóle, że to przeczytałam, więc no nie jest to nic takiego, co zapada w pamięć. Tak naprawdę takie zwykłe, zwykłe yaoi. O, tutaj taki przeuroczy kadr nam się trafił, więc no. To by było na tyle, to jest cały mój zeszły miesiąc. Dosłownie 17 woluminów. I chciałabym jeszcze powiedzieć, że bardzo dziękuję Wam za 200 subskrypcji, bo teraz mi się w ogóle przypomniało, że miałam powiedzieć, że z tej okazji na specjal nagram moją kolekcję mangową, bo też już ktoś pytał w komentarzu. Więc no, uznałam, że pora to zrobić, bo ja sama uwielbiam bardzo oglądać kolekcje mangowe, więc uznałam, że nagram też swoją, bo czemu nie? Może ktoś jest ciekawy. A jestem dosłownie chwilę przed przemeblowaniem pokoju, więc to będzie taka fajna pamiątka po tym, jak to kiedyś wyglądało. Aha, moja siostra znowu biegnie, nie wierzę. A tutaj jeszcze te wszystkie tomiki wam wyłożę. I z takich jeszcze ogłoszeń, prawdopodobnie unboxingów teraz już nie będzie tak często, nie licząc kolejnego, który się pojawi, bo będzie to mój urodzinowy unboxing, a potem będę... Nie wiem, co jeszcze robić na kanale. Zastanawiam się nad recenzjami. Ktoś też pisał w komentarzu nad recenzjami. Bardzo pozdrawiam w ogóle osoby. I no. Ja czuję, że nie jestem osobą dobrą do recenzowania mang. Mogę spróbować, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Anime też nie oglądam za dużo, ale myślę, że można coś w tym kierunku też zrobić, nie? No więc teraz piszcie w komentarzach swoje propozycje i tak dalej, na różne pomysły, jakie macie. Więc no, chciałabym bardzo Wam podziękować za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa!